Mamy połowę września dwa tysiące dwudziestego roku i właśnie przygotowujemy się do akcji sprzątania świata. Tegoroczna dwudziesta siódma edycja odbywa się pod hasłem Rezygnuję, redukuję, segreguję. Akcje sprzątania świata rokrocznie cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem dzieci i młodzieży, jak również osób dorosłych. Rokrocznie na teren parku w ciągu jednego dnia wchodziło od siedmiuset do dziewięciuset uczestników. W bieżącym roku, ze względu na zagrożenie epidemiczne związane z COVID dziewiętnaście, zrezygnowaliśmy z zorganizowania tak dużej, masowej imprezy. Dziś na ścieżki edukacyjne, turystyczne, rowerowe, jak również trasy kajakowe wyjdą sami pracownicy parku. W akcji sprzątania świata będą uczestniczyć nie tylko pracownicy terenowi, a więc leśniczowie, podleśniczowie, nadleśniczowie i strażnicy parku, ale również przeurocze panie z działu księgowości, przemiłe panie z działu turystyki, działu ochrony przyrody, działu edukacji, ichtiolodzy, naukowcy. Słowem, wszyscy pracownicy parku dziś będą uczestniczyć w akcji sprzątania świata.